Rozważanie na dzisiaj, 4 listopada. Jedna z członkiń Al-Anon zauważyła kiedyś, że głównym źródłem nieszczęścia jest to, że my same właściwie nie wiemy, czego chcemy. Jesteśmy niezadowolone z tego, co posiadamy i w jaki sposób układa się nasze życie oraz z tego, jak inni ludzie postępują względem nas. Zaproponowała, by każda z obecnych głęboko zastanowiła się nad tym, co rzeczywiście przyniosłoby jej zadowolenie. Jeżeli takie badanie samych siebie wskaże, że tylko dlatego jesteśmy niezadowolone, iż w naszym odczuciu zasługujemy na lepszy samochód, większy dom, więcej pieniędzy, musimy szukać głębiej, by znaleźć rzeczywistą przyczynę, czy jest to zazdrość. Czy może nie jesteśmy w stanie cieszyć się w pełni tym, co posiadamy? Czy może w obronie naszych błędów, szukając usprawiedliwienia, oskarżamy innych? Pogodę ducha mogę odnaleźć tylko przez całkowite pozbycie się niezadowolenia. Muszę sobie uświadomić rzeczywiste powody moich reakcji. Czy faktycznie robię to, co do mnie należy? Jeżeli nie, moje niezadowolenie może być spowodowane nieuświadomionym poczuciem winy. Czy jest mi trudno doceniać innych i okazywać im uznanie? Postaram się rozwinąć w sobie uczucie wdzięczności. Czy oczekuję od innych, by zachowywali się zgodnie z moimi oczekiwaniami? Chcę żyć i pozwolę żyć innym.